Bóg miłosierny niech nam błogosławi. Porównaj Psalm sześćdziesiąty siódmy. Pierwszy dzień nowego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bierzemy dziś do ręki kalendarze otwarte na pierwszej stronie. Są tam jednak także dalsze kartki oznaczające nam kolejne dni, tygodnie i miesiące rozpoczętego roku. Czym będą one wypełnione? Zapewne mamy niejedną odpowiedź na to pytanie. To nasze plany, zamiary, terminy, które już sobie zaznaczyliśmy, właśnie także i na stronach kalendarza roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie znamy jednak wszystkich odpowiedzi na to pytanie. Pewnie będą także i te wydarzenia, sytuacje, które będą dla nas zaskoczeniem. Będą przynosić niespodzianą radość, ale też może niektóre z tych wydarzeń staną się przyczyną smutku czy cierpienia. Wszystko to, co będzie wypełniać te kartki tego nowego kalendarza, już teraz oddajemy dobremu Bogu, prosząc o Jego błogosławieństwo dla nas samych i dla naszych bliskich, dla tych wszystkich naszych planów, ale także i do tych wszystkich spraw, które będą naszym udziałem w ciągu tych trzystu sześćdziesięciu pięciu dni. Prosząc o to, wołajmy refrenem psalmu responsoryjnego dzisiejszej liturgii. Bóg miłosierny niech nam błogosławi. Wołajmy słowami tak zwanego błogosławieństwa Aaronowego, które zostało nam dziś przypomniane przez pierwsze czytanie mszy świętej. Prośmy o to Boże błogosławieństwo, o Boże dary łaski pokoju, także przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny. Dziś mamy pierwszą także sobotę miesiąca i uroczystość Najświętszej Maryi Panny. Czcimy ją dziś jako Bożą Rodzicielkę. Czcimy ją więc jako Matkę Syna Bożego, ale także jest ona matką każdego z nas, którzy jesteśmy jej dziećmi. Niech ona stawia się za nami w tym rozpoczętym przez nas roku.